Hejka wszystkim, tutaj. W dzisiejszym odcinku będziemy mieć swojego maczka. Dobra, tutaj jest za darmo, więc <laughs> oczywiście, że mi się to podoba. Okej, ja muszę ugotować. Dobra, smażę burgerki. Jestem światowym mistrzem w... A, teraz przewrócić. No oczywiście już przewracamy. Pięknie, pięknie. I teraz finish. I co mam zrobić? A, mam dwa burgerki. I mam to zanieść. Okej, muszą być stoliki. Dobra, racja, racja. I mam take order. I tego też mogę wziąć tutaj. Aha, nie mam tylu stolików. No dobra, ale czekajcie, czekajcie, bo ja jak tu wchodziłam, to miałam jakieś właśnie darmową tą, dwieście dolarków. Może zbudować jeszcze jeden. Gdzie są w ogóle moje pieniądze? A, dwieście pięćdziesiąt, no to dobra, zaryzykujmy. Clean, pięknie. No i teraz tego można tam, o. Ale chyba już nie mamy więcej burgerków, nie? Gdzie jest napisane, ile mamy burgerków? Gdzie jest to napisane? Powinno być napisane, uważam. Ale dobra. Niech się gotuje. Flipnujemy. Ciekawe, czy to później będzie można jakoś zautomatyzować. Hmm. No nie wiem, zobaczymy. Sprzedajemy. Czekajcie. To ja sprzątnę już stolik. Od razu się dwóch tam wrzuci. E, raz. I dwa. A, on chce dwa burgerki, ten kolejny. Dobra. Ale możemy teraz sobie, bo oni i tak, i tak jedzą. Na chwilkę tak wziąć, nie? Zrobić. Oni szybko zjadają. Wydaje mi się, że powinnam coś, no, tutaj rozwijać, tylko nie wiem co do końca. Zaraz zobaczymy, damy temu. Okej, ale najlepiej by było coś... Co daje to? Aha, nic nie daje, super. Pieniądze wyrzucone w błoto, tak? Bym chciała coś, co powoduje, że te burgerki robią się same, wiecie? Ale nie wiem, czy ja mogę to jakoś tak ogarnąć. Okej. Musisz poczekać, bo muszę chyba sprzątnąć stoły. Ej, przecież tu ktoś był. Dobra, weźmy kolejny stół, bo wydaje mi się, że będę mogła wtedy szybciej to ogarniać. Ten chce dwa, no nie wierzę. Dobra, albo postać... Ej, tu coś mi się odblokowało teraz za sześćset. Dobra, to postarajmy się. Ty, skrzynkę mam.
Ale jaja, ile ja ha- hajsu dostałam, patrzcie. Dobra, teraz mogę lecieć na dwie. Dobrze. Tylko ja nie wiem, ile ja mam burgerków. Trzy. Mm, nie przyjdzie nam trzy. Dobra. Patrzcie. I teraz będziemy robić cztery burgerki na raz. Super. Teraz to flipnijmy. To flipnijmy. I będą cztery burgerki na raz. Dobra. Finish. Finish. Oj. Co jest? <laughs> Dajemy mu. I idziemy sprzątnąć stoły. Bo nie będziemy, nie będą mieli gdzie siadać. Kolejny stół jest za tysiąc. No ale stać nas na kolejny stół, więc dajmy to. Coś tu się nowego pojawiło. Nie chcę cleaning area. Może najpierw ściany, może to coś da nam. Za stówę. Za sto pięćdziesiąt. O! Nie. Za dwieście tutaj. Będzie strasznie duża restauracja. Y, nie. I patrzcie, tu są jakieś siki. To ja naprawdę muszę to wybudować. O nie! Ja muszę sprzątać? To to chyba kupa była jakaś. Ktoś się nażarł i go pogoniło. Okej, chodzi o to, że i za to, i za to dostaję pieniądze. Za te siki chyba więcej i szybciej dostaję, wiecie? Tak mi się wydaje. Ten dźwięk. Pitu, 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 pitu. No dobra, póki co jest posprzątane. Odkładamy to i robimy burgerki. Tu jest napisane, ile mam burgerków. Dobra, mam jednego burgerka. Może posmażmy sobie chwilę, ale nie, to i tak stolików nam zabraknie. Dobra. Ja muszę hmm, sobie pomyśleć i coś ulepszać, bo cztery. O, mam jeszcze te cztery. Dobra. Dobra, co jest do ulepszenia? Słuchajcie, bo ja mam pieniędzy trochę, a nie mogę nic ulepszyć. Dobra, Windows. O! Coś dostałam, osiem procent. Jakiegoś stworka ładnego, dobra. Windows. Tu mi wyskoczyło, patrzcie teraz przy jedzeniu. Ściany. Okej. Co teraz mogę kupić? Tu coś czerwone jest. Yy, okna, okej. Teraz tam wyskoczyło, dobrze. Muszę trochę powydawać tych pieniędzy, mi się wydaje. Ściana. Dobra, może teraz... Tu jest jeszcze coś. Ściany kuchenne. O Jezu, to tysiąc. Dobra.
Dajemy. I zaraz zrobię sobie trochę burgerków na zapas, mi się wydaje. Sprzątnę stoliki i zacznę mopować podłogi. Yy, tak mi się wydaje, że to będzie najlepsze. I patrzcie, znowu mam jakąś skrzynkę. Czekajcie, wrzucę nowe. cztery i pół koła. Teraz za trzydzieści sekund będę miała osiem koła. Ale jaja. Yy, to jest tego typu tycoon, że nie idzie tak topornie. Jego się jakoś tak przyjemnie robi, bo niektóre są naprawdę tak toporne, takie ciężkie. Dobra, zróbmy te ściany. I drzwi. Nie mam tylu. Dobra. E, poulepszajmy sobie teraz rzeczy. Tutaj mamy Windows do ulepszenia. Czy coś się nowego... Tu się pojawiło coś nowego. Okej. Okay. Daszek ładny. Okej, to coś nowego. Takie ścianki. Kolejny stolik za tysiąc? Patrzcie i to... No, nie jeden, tylko dwa od razu. Fans? Czekajcie, to muszę odebrać pieniążki. <laughs> Dobra, co to jest fans? Wentylatory, dobra. Ej, ale tutaj mam tą do robienia frytałek. No, okej. Ta tablica totalnie nic nie daje. Dobrze, to ja pójdę jeszcze kolejne miejsce do jedzenia. Roślinki? Nie chcę roślinki. Ale patrzcie, tanie nawet tu są pieniądze, nie? Bo y, do kupna. Bo za dziewiętnaście robuxów tylko dwa tysiące. No patrzcie, dopiero tam posprzątałam. Dobra, wiecie co? Będą y, moi klienci jeść w miejscu, gdzie jest brudna podłoga. Trudno, tak bywa. Y, ej, ale tym razem odblokowaliśmy piętnaście tysięcy, a później będzie jakiś zwierzaczek. Dobra. A za ile czasu? Oj, to jest za osiemnaście minut, no to trochę tak długo. Yy, mm, mm. Dobra, idźmy, wydajmy pieniądze. Siedzenia. I zobaczcie, ile teraz mamy miejsca. Dobra, ale my się trochę nie będziemy wyrabiać, mi się wydaje. No dobra, ulepszajmy wszystko po kolei, bo mi się wydaje, że w inny sposób nie damy rady tego zrobić. Okej. Jeszcze coś. Ej, ale nabiera to kształtu. Może teraz coś w kuchni? No dobra, yy, popracujmy chwilę. <laughs> Mamy strasznie dużo siedzeń, żeby móc zająć całą restaurację i potem tylko po prostu e, sprzątać stoliki i znowu robić takie, wiecie, że kilka e, rundek i będzie, nie?
Okej. Okej. Idźmy to sprzedać teraz. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie ma problemu. Mamy jeszcze burgerki. Mhm. Jezu, to mój brzuch oszalał. Nie wiem, o co mu chodzi. No i na to nam już nie starczy. No nie wiem, czy robić kolejne? Nie, może... Może kupmy to. No ile? A trzy tysiące. Okej, idźmy sprzątać stoliki. Ten jest brudny. Ale się udało. Patrzcie, prawie do końca. Jak teraz przyjdzie po jedne frytki, to... Nie, już niestety. Mało co dało. Dobra, no ślicznie to wygląda. I, ale powiem wam szczerze, tak uczciwie, że wyjątkowo się w tą grę wciągnęłam, nie? Bardzo mi się podoba. Dobra, odblokowywujemy zwierzaka. O Jezu, jakiś taki, widzicie? Jakby smoczysko. No ale dobra, bardzo mi się podobała ta gra, naprawdę rzadko się aż tak wciągam w Tycoony. Możecie mi napisać, czy wam też się podobała, a jak tak, to zostawiajcie łapkę w górę, bo wtedy to jest taki dla mnie znak, że właśnie wam siadło. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, żeby zawsze być na bieżąco. No i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pa!